Dzień dobry kochani, ja jestem Ania. Miło mi Was poznać i miło mi Was gościć na tym kanale, który właśnie nazywa się Ania Miło Mi. I to jest moje pierwsze nagranie tutaj. I na pewno będzie pełne jakiegoś bullshitu i ogólnie niezbyt, niezbyt dla Was ciekawe. Ale może się zaskoczycie, może właśnie będzie ciekawe i może właśnie będzie fajne. Chcę się z Wami tutaj powitać z kaweczką i opowiedzieć Wam pokrótce, o czym będzie ten kanał i co tutaj będziemy robić. I wyglądam jak wyglądam. Przed chwilą bawiłam się z moim psem. Po prostu rozciął mi wargę, więc mam ją nieco spuchniętą, bo uderzył mnie głową w brodę i się ugryzłam po prostu sama, także bywa i tak. Wydaje mi się, że często będę gościć właśnie tutaj w takim wydaniu, albo nawet jeszcze bardziej nieogarnięta. Dlatego też nie chciałam się jakoś specjalnie ogarniać czy na powitanie, bo będę raczej właśnie występować tutaj naturalnie, tak jak wyglądam. O, to jest właśnie ten prowodyr całego zajścia. O czym będzie ten kanał? Otóż myślę, że o takim codziennym życiu, o przemyśleniach, ogólnie będą to... Możecie nie fukać? Tak właśnie wygląda kłócące się rodzeństwo. Nienawidzą się. Nie no, może się troszeczkę lubią, ale jest z tym problem. O czym będzie ten kanał? Trudno powiedzieć, bo wychowywałam się na YouTubie, jakby jestem na tym starym YouTubie, wiecie, makijażowym. Później pojawiły się, wiecie, jakieś takie challenge, vlogi i tak dalej. I chciałabym sobie spróbować po prostu stworzyć coś swojego. Zawsze chciałam coś działać na tym YouTubie. Myślę, że teraz jest na to fajny czas. Czy mi wyjdzie? Nie mam pojęcia. Ale może, może. Nie, bo to źle brzmi. To brzmi tak, jakbym nie wierzyła w siebie i w to, że mogę tutaj coś zdziałać. Natomiast myślę, że to jest taka próba i zajawka i być może jeszcze parę odcinków to rzucę i tyle. Na pewno będą się pojawiać te dwa łobuzy tutaj na kanale. Jestem tego pewna w 100%. Jeden właśnie piszczy, bo nie zwracam na niego totalnie uwagi. Bary, przedstaw się. Jestem Bary. Jestem szczeniaczkiem. Mam około 9 miesięcy, tak? Mam 9 miesięcy. I strasznie wkurzam swoją panią po prostu. A tam jest Agatka. Ma około 9 lat pewnie i nie od początku była z nami. Jest kotkiem adoptowanym dwukrotnie chyba, ale już jest od 5 lat około z nami i jest moją totalną miłością, moją córeczką kochaną i bardzo, bardzo po prostu ją kocham. A Barry dołączył do nas w tym roku. Jeszcze się dogadujemy.
Siadam właśnie do swojego reading journala na nowy rok, bo w tamtym roku sobie go założyłam. Oczywiście plany były bardzo duże. Mam 42 krateczki na książki, które niby miałam przeczytać. Oczywiście mi nie wyszło. Natomiast to było bardzo przeszacowane. I przeczytałam w sumie 18, przy czym ze 4 przeczytałam na przykład po 1/3, 1/4 i rzuciłam, bo po prostu nie byłam w stanie przebrnąć dalej, a jak to mawiają, szkoda życia na nudne książki, więc nie ma sensu ich czytać. I tak, przeczytałam 18 pozycji. Ja jak czytam, to raczej jakieś takie luźne rzeczy, bo jest to dla mnie czas takiego chillowania. Zazwyczaj czytam sobie w nocy i w większości czytam wszystko na czytniku, bo po prostu tak mi jest wygodnie. Wtedy też nie potrzeba światła, bo czytnik jest podświetlany, także to był w ogóle game changer mojego powrotu do czytania. Z tego co widzę, większość była raczej taka średnia. Były 3, którym dałam 5 na 5. Robię to sobie w takim dzienniku, bo ogólnie ja mam dużo różnych dzienników i kalendarzy i zeszytów, których nie używam jako kalendarze i planery, bo po prostu lubię je mieć i je zbierać. Teraz sobie tutaj przygotuję na nowy rok, zbieram się do roboty. Oczywiście miałam takie cele, jak widzicie, przeczytać minimum 30 książek. No tego zrobić mi się nie udało. Przeczytać minimum połowę mojej biblioteczki. Myślę, że mogę to zaliczyć, bo próbowałam przeczytać część książek, część mi się udało. Głównie mam takie książki związane z moją pracą, dotyczące designu i tak dalej. A te, których mi się nie udało lub po prostu mi się nie podobały, to sprzedałam i tyle. Do tego jeden audiobook co najmniej udało mi się. Niestety audiobooki to nie jest coś zupełnie, co lubię robić i czego lubię słuchać, więc totalnie książki w tej formie do mnie nie przemawiają, ale może jeszcze nie trafiałam taką, która by mi się spodobała w tym formacie. Jedna książka po angielsku spróbować, totalnie tego nawet nie spróbowałam. Nawet nie łudźmy się, że próbowałam to zrobić. I takim sposobem jest zaraz prawie 1:30 w nocy, a ja biorę się za rysowanie i ogarnianie mojego bullet journala. Idziemy poszukać jakichś rzeczy. Zaglądam do mojej szuflady papierniczymi rzeczami, która wygląda tak i wezmę sobie może jakieś mazaczki, jakieś takie rzeczy. Wykorzystam w końcu pierwsze naklejki z mojego świątecznego prezentu, czyli takiej zarąbistej książki z naklejkami. Książka z naklejkami, wiem jak to brzmi. Nocną przekąskę. Tym razem będę robić tutaj na takiej stronie, gdzie są filmy, niby docelowo, ale mam pomysł, jak to ogarnąć.
Paruwa, paruwa, jedzonko? Damy jedzonko pieskowi? Damy jedzonko pieskowi? Idziemy na jedzonko, tak? Wczoraj siedziałam do nocy i w zasadzie prawie do rana, bo do czwartej poszłam chyba spać, w sensie o trzeciej coś, ale o czwartej zasnęłam, tak mi się wydaje, i robiłam sobie tutaj ten journal i udało mi się zrobić w sumie stronę tytułową tylko, ale to Wam później pokażę. A dzisiaj chyba, dzisiaj ogólnie jest sporo planów, ale po pierwsze to chyba muszę ogarnąć ten pierdolnik tutaj naczyniowy i ogólnie kuchenny, także tak, mamy bunt naszego trzylatka, a tak w zasadzie to bunt naszego szczeniaka, bo w ogóle nie chce jeść. I tak właśnie dostał znowu i znowu nie chce jeść i to już się robi strasznie wkurzające, powiem Wam. Ogarniam się właśnie, bo idziemy dzisiaj na warsztaty z robienia naczyń z gliny, także super. Tam kiedyś od mojego męża kochanego i właśnie dzisiaj wykorzystujemy ten bon. A teraz Wam tylko powiem, że skończyłam właśnie ten korektor Clarissa Smooth Maker, ale jest beznadziejny i nie polecam. Ostatnio mam w ogóle fazę na kończenie rzeczy i ogólnie taki minimalizm, więc może to opowiem w jakimś kolejnym odcinku. Tu kończę już w ogóle moje pudry, bo jakieś takie końcówki stwierdziłam, że no moje potrzeby takie na szybkie wyjście styknie, więc też muszę je pokończyć. Mam ich chyba ze dwa i lecę się ogarniać dalej, bo mało czasu mamy. Ready to go. Mam takie ubrania troszeczkę menelskie, robocze, bo nie wiem, jak będzie na tych warsztatach, w sensie czy się gdzieś nie ubrudzę i tak dalej, a nie chciałabym po prostu zmarnować ubrań, więc tak bluza, jakieś dresiki, fajne buty, moja classy fryzurka na... Jak nie mam co zrobić z włosami, to zawsze są to dwa warkocze.
Detektor kabli i metali. Mniej drewna.
A teraz zmiana stylóweczki. Byliśmy w tych warsztatach, teraz lecimy na koncert w ciemności, koncert pianinowy w ciemności. Mega się jaram. Zapomniałam, jak się nazywa ten artysta, który będzie grał, ale mega się podobały, kupowałam bilety. No, więc też dam wam znać, jak będzie fajne, to polecajka. Ale na coś bardziej eleganckiego. Właśnie wróciliśmy z koncertu w ciemności Artura Moona i wow! Pierwszy raz byłam na takim wydarzeniu. Bardzo ciekawe doświadczenie, tym bardziej, że dostaliśmy jeszcze jakiś bonusowy koncert, ponieważ był to ostatni tutaj w naszym mieście i wow, bardzo ciekawy koncert muzyki takiej, wiecie, trochę klasycznej, trochę nie. Improwizacja w ciemności. No i nie wiem nawet, co mam powiedzieć. Z jednej strony było bardzo super pod względem muzycznym, z drugiej strony kompletnie nie podobały mi się komentarze i taka narracja, wiecie, duchowo, medytacyjna, jakieś takie transcendentalne komentarze właśnie Artura. Bo to był właśnie ten bonus niby. Więc to mi się nie podobało, wolałabym być po prostu na normalnym koncercie, za który zapłaciłam i na którym planowałam być. Natomiast no, pod względem muzycznym super, także polecam, jeśli będziecie gdzieś, spotkacie Arthur Moon. Bardzo fajne doświadczenie, takie relaksujące, ale też niepokojące, przeprowadzające przez dosłownie wszystkie takie stany, wiecie, wszystko za pomocą muzyki i trochę światła, jeśli ktoś nie chciał po prostu jakby zamykać oczu i się relaksować, no to mógł obserwować te świetne efekty. I dalej się zastanawiam, jak on gra po ciemku na tych instrumentach. Nie wiem. A, i w ogóle widziałam Weronikę Białek, czyli przyjaciółkę Lili Janowskiej i czy mogę już powiedzieć, że znam Lilę Janowską? Kolejny dzień, 1:30, znowu nocna godzinka, ale musicie się przyzwyczaić, bo jak będę wrzucać vlogi, często pewnie będę dodawać tam moje nocne harce. I miałam wam pokazać, jak wygląda okładka reading journala, który zrobiłam sobie. Otóż wygląda tak, czyli jest tu wszystko i nie ma tu nic. Tutaj sobie coś tam przykleiłam, bo jest to tak naprawdę kategoria na filmy, ale ja sobie zrobiłam tutaj książki, bo wykorzystuję planery, które mam. Oczywiście zrobiłam błąd, zapomniałam tutaj U. Ale dobra, już nie chciało mi się tego zakrywać ani poprawiać. No, więc jest tak i zrobiłam w zasadzie tylko okładeczkę. I teraz chcę sobie zrobić jeszcze na szybko cele. Reszta już będzie prostsza, bo będą tylko ramki. Dam do roboty, bo jutro muszę tutaj pracować, a zagracone całe biurko.
Tylko mamy kolejny dzień, weekendzik, niedzielka i dzisiaj czas na weekendowe sprzątanko. A nadszedł ten czas, biorę się za mycie pędzli. Czy Wy też to robicie zdecydowanie za rzadko? Wiem, że powinno się po każdym użyciu, ale umówmy się. Kto robi po każdym użyciu? Chyba tylko makijażystki, osoby, które robią makijaż na kimś, bo myślę, że na pewno normalna laska nie myje codziennie i nie myje po każdym użyciu swoich pędzli.
Jesteśmy na spacerku z barem zimowym, ręce mi odmarzają i tak się chciałam z wami pożegnać. Dziękuję za oglądanie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, że zostawiliście... Wow, zaś się wywalę. Że zostawiliście po prostu suba i że dacie mi szansę zabłysnąć w kolejnych. Myślę, że będą to po prostu takie luźne, codzienne vlogi pojawiające się czasami. Na pewno na początku niezbyt często, bo wiecie, pracka. Dajcie znać, co myślicie. Zostawcie łapkę, suba i powiadomienie i wszystko, co tam się mówi na końcu. Dzięki. Do zobaczenia. Pa!